Three, two, one, zero.
Witam Państwa z raju. Tak, tak, z najprawdziwszego raju. To jest jaskinia Raj pod Chęcinami w województwie świętokrzyskim. Czy to miejsce będzie omijane szerokim łukiem przez czarownice, które przylecą tutaj na sabat?
To prawdziwie czarujące miejsce, więc czarownice będą się tutaj czuły świetnie. Świe- miejsce magiczne, klimatyczne, które nadaje taką szczególną moc każdemu turyście, który tu przyjedzie.
No wokół nas stalaktyty, draperie, stalagmity. Rzeczywiście wygląda tutaj niesłychanie pięknie. Myślę, że nazwa oddaje piękno tej jaskini, ale właściwie skąd ona pochodzi?
Uczniowie Technikum Geologicznego, kiedy odkrywali w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku to miejsce, krzyknęli o raju, więc myślę, że miejsce oddaje klimat rzeczywiście raju.
Co możemy zwiedzić, kiedy wyjdziemy już na powierzchnię?
Warto zwiedzić cały region, ale myślę, że takie miejsca mocy świętokrzyskie to Zamek w Chęcinach, Skansen Tokarni, Kielecka Kadzielnia. Wszystkie te obiekty zostały zmodernizowane dzięki środkom z Unii Europejskiej. To także nasza wartość dodana ostatnich czasów.
Amfiteatr Kadzielnia to jeden z najpiękniejszych w Europie.
Zdecydowanie najpiękniejszy, piękne koncerty. Goran Bregović powiedział o nim miejsce mocy europejskie.
No, jeżeli Państwo przyjadą na Kadzielnię dwudziestego piątego czerwca, właśnie wtedy, kiedy odbywa się słynny sabat czarownic, to tę moc na pewno poczujecie. Dodam tylko, że wśród czarownic zaproszonych na sabat będzie Doda, będzie Beata Kozidrak, będzie Justyna Steczkowska, Natalia Kukulska, Tatiana Okupnik, Halinka Mlynkowa.
To jest wino błędko, sama nie wiem.
Nie.
Jakoś ich czarno widzę. Albo mi lampa wysiadła w moim mietle, albo wylądowałam w piekle.
Nie, pani Genowefo, to znowu pani. W raju pani wylądowała, w raju.
Mat.
No i po co to pani przyleciała?
A Doda Elektroda to przyleciała już, obiecała mi autograf.
Nie, Doda i inne czarownice dopiero dwudziestego piątego czerwca o dwudziestej pierwszej dziesięć na Kadzielni i w telewizyjnej dwójce.
Słuchajcie, amfiteatr Kadzielnia, sabat czarownic, absolutny odlot, musicie to zobaczyć.